I jak się mano, z tej strony Olek i dzisiaj będziemy grać Buckiem. Ale jak widzicie, mamy tu już, ale mamy te skinki. Wiecie, chcemy grać Buckiem. Może jeszcze jakąś postać dropniemy. Nie. Słabe rzeczy. Dobra, słabe rzeczy dropło niestety. Sobie na poziom czwarty. Mogę na level piąty. Ej, no dajcie. Mamy. <laughs> Znowu mi się zabił ten ból.
15 minut i dzieci oddają. Podnieś piżamę z podłogi.
Jakiś mama mówiła mi jakieś głupoty, które ja nie mam do. No muszę sobie wymyślić. Tak, mam poniżej 20. Bo co? Zrobię sobie. Aha. O, za 60 zrobiłem. Co jeszcze dostanę? O, końcu. Tylko jest. Kurde, same newsy. Aha, nie chcę, nie, ja nie chcę. Dobra, zagramy dzisiaj Buckiem, będziemy grać. Ja jest dzisiaj solo full, no ale pewnie jakbym oglądać chyba mnie już nie ma, to jest solo standard albo mini, czyli że jest 15 osób. 15 osób, kurde, nie zdążyłem. Ale no. Ja szukam jakąś. Co to jest? Nie próbuję. No. Zabijcie ich. No czemu ja trafiam tych, co nie chcę? A ta jeszcze mnie bije. Są, dobra, rozwalcie ją. Jeszcze apteczek nie mam, mam mało HP. No jak ona żyje? No, ja chcę go trafić. Ale nie chcę zginąć.
Te dwa apteczki. Zginęła. O, fajnie. Co mi jeszcze jedno. Jak fajnie w ogóle. Szkoda, że mówię to maksymalnie 15, 14 minut. 15. Maksymalnie. Szkoda. Bym nagrywał po 20, czasem bym nagrywał po 20-minutowy. 20 minut. Nagrywałbym. Ja go nie trafiłem. No, ja chcę to zebrać. I stąd. Czemu mu nic nie zadaje? No kiedy on w końcu zginie? Jak mnie rozwalił? Przecież byłem za daleko. Na pewno byłem bardzo daleko. A, nie, no tak głupie skrzyni, nikt. O, i to są do odebrania. Dobra. Sobie. Dobra, jest 3 gemy. Buku. Licz. Czwarty jest dopiero od 700. Piąty. Nagram chyba, że wbijam ligę szóstą, ligę siódmą, ósmą i tak dalej. A czekaj, a jaka jest maksymalnie? Ej, dlaczego mi to się zmieniło? Jaka jest liga maksymalna teraz? Nadal 15, aha, nadal 15 i za 30 tysięcy jest jakiś legendarny Clay. Bucha. Nic fajnego. Jeszcze raz. O, ja chcę do tego. Ja on tutaj chodzi. Dużo osób całkiem przyszło tu. O! Daj to. Dawaj to. No to O, guard. Rozwalę sobie tego guarda. Dobra, no nie, co ona tu robiła nadal? Co ona tu nadal robiła? Co ona tu jeszcze robi? Ona. Jeszcze dwa reny. Tylko mam nadzieję, że teraz nie odejdzie i nikt nie przyjdzie tak blisko. To jest już do najbliżej. Apteczki. I te są coś dwa, a w tej jedna dała chyba, jak dobrze pamiętam. Coś więcej wypada. Ja to sobie zbiorę. Jakby tu nie ma najlepszych. Oj. Fajny gość. Ale mocno zadaje. O. No, uleczy się. Czemu go nie rozjechałem? O, jest. O, i beczkę wezmę sobie. Aha, dobra. Aha, tu fraj. O, wypakowałem się. O. Nie, nie było tej fali, gdy ja zacząłem grać. O, czyli w marcu. Czyli 2021, tak w marcu. Daj to. O, co tam jest?
No nie mogę w sumie zbierać całe. Ej, chyba zginę. Jak ja ją przerzucić? Jak mnie dosięgnęła? Jak? No to miejsce miałam. Dobra. Ile? 42. Kurde, znowu ta głupia skrzynka. Nie chcę jakąś złotą. O, i mam ligę trzecią. O, i kolejne postacie. Zebra jeszcze. No i chyba nie było tej zebry. Tak, nie przypominam, że była kiedyś zebra. Teraz jest. Dobra, jeszcze kolejny raz będzie coś? Nie, nie ma nic. A jeszcze ostatnia arenka. Kolejna arenka. Co jest? 40 aż 5 osób. To dużo. Ja dawno nie grałem w Zubę. 4 miesiące. Nie grałem w Zubę ponad 4 miesiące. I spoko obrażę, to nic nie było. Bez sensu. Czemu nie można atakować w wodzie? Jest, udało się. Nadal mamy 0. O, 30 osób. Dobra. O, ten kot chody, miałam go kiedyś, ale na tablecie, na nim urządzeniu, bo mam nią jeszcze. Nie no, nie przypominam sobie, że był taka postać. Nie przypomina mi, żeby było. Kiedyś. No ja chciałam to zebrać tylko. On co robi? On mnie pokonał. No nie, dlaczego te skrzynie cały czas tylko? Dobra. Ej, mogę wyjść. Czekamy. Dobra, koniec odcinka. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, dodajcie lajka, bo będzie wtedy fajnie. I my się żegnamy. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.